Hej, moi drodzy, witam was! W jednym z moich poprzednich filmów rozpływałem się nad zajebistością soundtracku do Beyond Two Souls. Link masz w opisie w karcie u góry, a dzisiaj w formie kontrastu bierzemy na tapetę troszeczkę ostrzejsze, bo mocniejsze brzmienia. I skupimy się m.in. na soundtracku do Dooma, czy również Metal Hellsinger. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam was na tę iście niebezpieczną, no bo diabelską podróż do metalowych brzmień. Osobiście uwielbiam wracać do lat 90. ubiegłego wieku, bo wtedy powstały najlepsze albumy muzyki metalowej wraz z jej wieloma odłamami. Ten okres wspominam jednak szczególnie ciepło, bo wówczas właśnie narodziło się moje wielkie zainteresowanie do muzyki thrash, death i black metalu, które, co najlepsze, trwa aż do dziś. Wyjątkowo wiele przyjemności sprawia mi więc połączenie gier wideo i muzyki metalowej, czyli największych pasji mojego życia. Grając w tytuły z mocniejszym soundtrackiem, bardziej wczuwam się w rozgrywkę, bo muzyka z charakterem dodaje specyficznej atmosfery, a to oznacza jeszcze więcej emocji. Oto więc riffy, które zapadły mi w pamięć najbardziej. I sobie zaczniemy standardowo od Dooma, który według mnie ma najlepszą metalową ścieżkę dźwiękową w historii gier wideo. W 2016 roku ukazała się kolejna część serii Doom, która zebrała dobre oceny, w tym pochwały za ścieżkę dźwiękową. Jej autor nikt inny jak Pan Mike Gordon z prawdziwą pasją wymieszał elektroniczne wstawki z death metalowymi brzmieniami. Tak brutalny i mocny podkład muzyczny doskonale więc wpasował się w krwawe wydarzenia na ekranie, w których trup ścielił się wyjątkowo gęsto. Przy kolejnej części Doom Eternal Gordon poszedł o krok dalej i zatrudnił chór z akcentem heavy i death metalowego wokalu. Strzelanie w tak ciężkich klimatach zapamiętam jednak na długo i nie wyobrażam sobie słuchać innych utworów w czasie tak krwawej jatki. Szkoda tylko, że autor tak wyśmienitej muzyki rozstał się z Bethesdą w atmosferze skandalu. Zresztą z drugiej strony, jak tutaj żyć dobrze z Bethesdą? To jest takie moje pytanie, gdy oni robią tak beznadziejne i tak zgliczowane gry na premierę. Tak, patrzę na ciebie Fallout 76, no i po części również Fallout 4. W fizycznym wydaniu ścieżki dźwiękowej fani zauważyli słabej jakości utwory, ale potem okazało się, że wspomniany muzyk miksował zaledwie kilka z nich. Czyżby Gordon zachował się nieprofesjonalnie, a może to wydawca chciał koszty produkcji? Zarówno jedna, jak i druga strona płyty miała swoje racje i ciężko jednoznacznie wskazać winnego. A w tym momencie przejdziemy sobie już do kolejnej produkcji, o której chciałbym dzisiaj wam opowiedzieć, czyli właśnie o Metal Hellsinger.
You ever wonder how it all ends? What if it ended with a song?
Warto wspomnieć też o innej strzelaninie z perspektywy pierwszej osoby, z wyjątkowo udanym soundtrackiem. A mowa właśnie o Metal Hellsinger, w którego dopiero jednak zagram, bo słuchając mocnych kawałków do takich zespołów jak Soilwork czy Arch Enemy, z pewnością spełnią one swoją rolę na polu walki. Będąc nastolatkiem, liczne długie wieczory spędziłem grając w Carmageddon, czyli brutalne i wyjątkowo przyjemne wyścigi. Jak na tamte czasy produkcja studia Stairway Games prezentowała się wyjątkowo dobrze, robiąc furorę nietypową formułą. Podczas wyścigów można było zjechać z trasy i nie tylko bezpardonowo eliminować pozostałych uczestników, ale też dostawać bonusy za rozjeżdżanie Bogu ducha winnych przechodniów. Tylko tego nie róbcie w życiu rzeczywistym, bo może to wam się skończyć o wiele gorzej. <laughs> Ale tego chyba nie muszę nikomu mówić.
Jednak tę demolkę zapamiętam szczególnie dzięki doskonale dobranej ścieżce dźwiękowej. W soundtracku znalazły się instrumentalne kawałki zespołu Fear Factory, którą wcześniej namiętnie słuchałem raz za razem. Agresywne, szybkie, metalowe brzmienie idealnie wpasowało się w charakter rywalizacji pozbawionej zasad. Mocna muzyka dodawała adrenaliny i sprawiała, że brutalne wyścigi pogrążone w chaosie były jeszcze bardziej nietypowe, no i dzięki temu również charakterystyczne. A w tym momencie przejdziemy sobie do kolejnej produkcji. Do jakiej? A to zobaczycie dalej.
Tommy! It's been too long.
This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man.
That was my money, Tommy! My money!
Shut up, sit down, relax. You're gonna find out who took our cocaine, and then you're gonna kill them. I'm missing 20 keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently.
What do you think you're doing?
Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
Show me you got some big cojones.
The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
Z kolei w serii Grand Theft Auto cenię nie tylko otwarty świat i swobodę, ale też zawsze zwracam uwagę na audycje radiowe. Wysoko w moim rankingu znalazło się Vice City, którego soundtrack pełny jest hitów takich artystów jak Michael Jackson, Bryan Adams czy Lionel Richie. Oczywiście nie zabrakło też zdecydowanie cięższych numerów, dedykowanym fanom rocka i heavy metalu w roku. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, jazdę motocyklem w środku nocy przy utworach takich zespołów jak Iron Maiden, Megadeth czy również Slayer. To naprawdę niezapomniane chwile, choć wiele misji było umieszczonych na odległych końcach miasta. To rockowo-metalowe kawałki zawsze skutecznie umilały mi ten właśnie długi dojazd. Mocniejsze brzmienia spisywały się świetnie zarówno podczas gorących pościgów, jak i relaksującej przejażdżki blisko plaży. A teraz uwaga, uwaga, bo tej gry się pewnie nikt z was w dzisiejszym materiale nie spodziewał. Ale będę mówił o Księciu Persji. Ale nie o piaskach czasu, tylko takiej bardziej jednej zapomnianej, ale mroczniejszej wydaniu Księcia Persji.
Po baśniowym Prince of Persia The Sand of Time przyszła pora na całkowitą zmianę klimatu serii. Kolejna część, Warrior Witch lub też Dusza Wojownika, to bardziej dojrzały książę oraz mocniejsze lokacje. Także i muzycznie sporo się zmieniło, bo soundtrack autorstwa Stuarta Catwooda i Iona Zura to mocniejsze brzmienia pomieszane z wolniejszymi, nastawionymi na budowanie atmosfery utworami. W rozgrywce, która jest bardziej skierowana na walkę niż eksplorację i rozwiązywanie zagadek, metalowe utwory doskonale wkomponowały się w ponurą atmosferę tytułu. Właśnie taki mroczniejszy wizerunek księcia przemawia do mnie najbardziej i chciałbym jeszcze kiedyś zagrać w remake Warrior Witch. To może być trudne, bo odświeżona wersja The Sand of Time powstaje już kilka lat i wciąż brakuje regularnych informacji o postępach. A kto wie, czy ona w ogóle kiedykolwiek powstanie. Osobiście uważam, że to jest jeszcze pieśń przeszłości, ale jeszcze niestety pewnie odległa. Chociaż jako, no niestety, osoba, która grała w oryginał, już jak to wyszło, bo pamiętam jeszcze te czasy, no to z chęcią bym przytulił remake. No ale czy kiedykolwiek go przytulę? Zobaczymy, bo Bethesda ma troszkę, czy Bethesda, przepraszam, Ubisoft ma problem z wydawaniem remake'ów. Lubię mocniejsze brzmienia w grach, ale to chyba już wy wszyscy po dzisiejszym materiale o tym wiecie. I w konsekwencji chciałbym widzieć w sprzedaży zdecydowanie więcej produkcji nastawionych na ten gatunek muzyczny. Niestety ostrzejsze gitarowe dźwięki dobrze pasują jedynie do konkretnych typów zabawy. W końcu żadny krwi Doomguy nie będzie brutalnie odpierał hord potworów w rytm popowych kawałków. A mroczniejsza atmosfera w Prince of Persia nie byłaby tym melancholijna bez metalowych riffów. W najbliższej przyszłości chętnie zagram w strzelankę Prodeus, bo genialną, mocną muzykę z tej gry już bardzo dobrze znam. A wy, moi drodzy, jaką byście inną grę do mojego dzisiejszego zestawienia jeszcze byście wrzucili? Z takim troszeczkę Soundtrackiem właśnie metalowym, heavy metalowym, takimi po prostu mocniejszymi brzmieniami? Dajcie znać w komentarzach, bo dla mnie to jednak Doom jest tym najlepszym metalowym brzmieniem. Chociaż jak słyszeliście, nie tylko. A dla was? Dajcie znać w komentarzach. A z tej strony to będzie tyle, bo ja wcale nie przedłużam tego odcinka, żeby on trwał jeszcze dłużej, ale no tak się jakoś to dzieje. <laughs> No dobra, a tak już na serio, to dziękuję wam bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!